Prawie 190 prac wpłynęło na konkurs Żołnierze Wyklęci, Bohaterowie Niezłomni, który po raz drugi zorganizowało Stowarzyszenie Patriotyczny Głogów. Każda praca doskonale przedstawia temat i każda jest wyjątkowa, ale główną zasadą takich konkursów jest to, że nie wszyscy mogą wygrać, choć jak zaznaczyli organizatorzy, w tym konkursie wszyscy są zwycięzcami. Bo zdobytą wiedzę o żołnierzach Armii Krajowej będą mogli przekazywać dalej, a to dla organizatorów konkursu jest celem nadrzędnym.
Moja praca przedstawia flagę Polski, która jest ułożona z puzli i część tej flagi jest rozsypana z tych puzli, ponieważ kiedy Niemcy i Rosja napadła na nasz kraj, to tak jakby on się zaczął rozsypywać, ale część jest w pełni jeszcze złożona, ponieważ właśnie ci żołnierze niezłomni walczyli o nas, nie dali się złamać, walczyli po prostu, żeby tą Polskę odzyskać.
Portrety zdecydowałam, że narysuję, ponieważ te postacie są bardzo ważne dla Polski, a szczególnie dla mnie. Najważniejszą postacią była Inka, ponieważ dziewczyna była zaledwie 2 lata starsza ode mnie, a była sanitariuszką, walczyła dziennie.
Na połowie kartki jest żołnierz wyklęty, a na drugiej połowie jest wilk, czyli symbol żołnierzy wyklętych, a tło przedstawia miasto w płomieniach, które tak naprawdę wygląda jak flaga biało-czerwona.
Bardzo mi się podoba to, że właśnie odtwarzają te sceny tak może z opowiadań ludzkich, bo jak historia zginie, to naród zginie, a historii trzeba piastować i pielęgnować na przyszłe pokolenia, żeby to właśnie pozostało na przyszłość. No już tych ludzi nie ma za wiele, bo już zdaje mi się jest ponad 2000 jeszcze żyjących, tych, którzy walczyli oficjalnie. No i teraz trzeba właśnie to naśladować i pieczętować na przyszłe pokolenia.
Pan Dominik Kiziak był gościem honorowym gali wręczenia nagród. Jego niezwykle emocjonalne wystąpienie pozwoliło na chwilę cofnąć się do wydarzeń sprzed lat.
Po wojnie polski naród był bardzo zorganizowany, AK miał ponad 300-tysięczną armię. To była siła niezwyciężona. Naród od biedzie w nękaniu, ale szedł, walczył o prawdę, o wolność narodu.
Ten konkurs był wyjątkowy pod wieloma względami.
Po pierwsze dlatego, że oprócz samych szkół głogowskich zgłosiły się do nas szkoły z okolicznych miejscowości, które same gdzieś dzwoniły i prosiły o możliwość wzięcia udziału w konkursie. Mamy pracę nawet z samej Warszawy, która przyszła do nas pocztą. Jedna rzecz. Druga rzecz, biorą udział w nim przedszkolaki pierwszy raz, tak, które same gdzieś tam takie małe bajtle się zgłosiły, że chciałyby wziąć też udział w tym konkursie. Dostawaliśmy też piękne wiersze odnośnie tego konkursu. No i ten dzień dzisiaj, nieprzypadkowy 1 marca, Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, których tak naprawdę te wszystkie prace są takim hołdem pamięci tym wszystkim żołnierzom.
Oczywiście zwycięzcy otrzymali nagrody, a te to m.in. tablety i gadżety ufundowane przez Stowarzyszenie Patriotyczny Głogów czy Kibiców Chrobrego, a także wielu innych sponsorów, m.in. Bank Zachodni i Gminę Miejską Głogów.
Wyrzec się tego, co złe.